Jest to kościół farny. Kościół jest pod wezwaniem świętego Zygmunta. Ja też Państwu powiem, kto to był ten święty Zygmunt. Natomiast święty Zygmunt był arianinem. On dopiero później za namową biskupa w 1515 roku przeszedł na katolicyzm. On też został wplątany w taki spisek, że za namową pierwszej żony zamordował syna, za namową drugiej żony zamordował syna z pierwszego małżeństwa. Później zmiarkował się, że został właśnie wplątany w ten spisek i założył klasztor świętego Maurycego w Szwajcarii i tam pojechał odpokutować swoje winy. Ale niestety wybuchła w tym czasie wojna i w czasie wojny został schwytany i został utopiony w studni. Dlatego on jest też przedstawiany ze studnią, tak jak tutaj sobie Państwo w nawie głównej podniesiecie głowę do góry. To są deski modrzewiowe, to jest 1754 rok i tutaj właśnie jest też przedstawiony święty Zygmunt. Tutaj jest pochowana Maria Gawdzicka. Maria Gawdzicka była żoną Mikołaja Radziwiłła. Ona była aktorką, była córką kuchmistrza. Najprawdopodobniej oni poznali się w Warszawie.
Autoportret Władysława Aleksandra Maleckiego.